Masz tak czasem, że coś cię trzyma. Coś, czego niby już nie ma, co przecież dawno się skończyło, ale i tak wraca. Jak cień. Jak stary znajomy, który nie daje o sobie zapomnieć. Wracasz do tamtej rozmowy, do tamtego rozstania, do decyzji, którą podjąłeś dziesięć lat temu, a która wciąż boli. A przecież chcesz iść dalej, prawda? Zostań ze mną do końca. Porozmawiamy o tym, dlaczego niektóre drzwi są niby zamknięte, ale i tak ciągle przez nie zaglądasz. I jeśli ten temat jest ci bliski, zasubskrybuj ten kanał. Tu rozmawiamy o rzeczach, które naprawdę siedzą w środku. Wiesz, mnie też to dotyczy. Nie opowiadam ci tego z pozycji psychologa zza biurka, raczej z pozycji faceta, który dopiero po latach zrozumiał, że jego przeszłość to nie tylko wspomnienia, to też schematy, emocje, które zostały niedokończone, nieprzepracowane.
Czasem to, do czego wracasz, nie woła cię po to, żebyś znów tam zamieszkał, tylko po to, żebyś to w końcu domknął.
I właśnie o tym chcę dziś z tobą pogadać. O domykaniu. O tym, że czasem trzymasz się przeszłości nie dlatego, że ją kochasz, tylko dlatego, że boisz się tego, co dalej. Bo co jeśli nie masz już nic nowego do zbudowania? Co jeśli najlepsze już było? A może po prostu nie zrozumiałeś jeszcze, co z tamtej historii miałeś naprawdę wziąć? Carl Jung powiedział kiedyś, że dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie ono kierowało twoim życiem, a ty nazwiesz to przeznaczeniem. I to jest dokładnie ten moment. Wracasz, bo coś w tobie jeszcze nie zostało wypowiedziane, przeżyte, zrozumiane. Może nie tyle chcesz wrócić, co w końcu zrozumieć, co się tam naprawdę wydarzyło. Może chcesz odzyskać cząstkę siebie, którą wtedy zostawiłeś.
A może wracasz, bo boisz się, że jak odpuścisz, to już naprawdę będzie po wszystkim.
Ale prawda jest taka. Nie ruszysz dalej, dopóki nie oddasz przeszłości tego, co jej. Dopóki nie spojrzysz jej w oczy i nie powiesz: dziękuję, ale już nie muszę tu wracać. Wiesz, każdy z nas nosi jakieś niedokończone rozdziały. I każdy musi w pewnym momencie wybrać. Albo będziesz do nich wracać jak do starego filmu, albo odważysz się napisać coś nowego. I właśnie tego ci życzę.
Zatrzymaj się dziś na chwilę. Zobacz, dokąd naprawdę prowadzą twoje myśli, gdy znów odpływasz w co by było gdyby. A potem wróć tu, podziel się tym w komentarzu. Może ktoś inny też właśnie uczy się odpuszczać. Jeśli ten odcinek ci coś rozjaśnił, zostaw subskrypcję. Tu mówimy o rzeczach, które długo chowaliśmy w sobie, ale już nie musimy.